Jej dłonie drżały, gdy sięgnęła po kubek zimnej kawy stojący na kuchennym blacie. Helen Miller, samotna 70-letnia kobieta, spojrzała na pusty salon, w którym jeszcze dzień wcześniej ustawiła stół nakryty na 4 osoby. Zawsze wierzyła, że nigdy nie spędzi Bożego Narodzenia samotnie. A jednak tego ranka, mroźnego, cichego i przerażająco spokojnego, zdała sobie sprawę, że nikt nie przyjdzie, nikt nie zapuka do drzwi, nikt nie powie wesołych świąt, mamo. Jeśli chcesz poznać całą historię, subskrybuj kanał. To opowieść, której nie zapomnisz. Helen mieszkała na obrzeżach miasteczka Amherst w stanie Massachusetts, w małym białym domu z niebieskimi okiennicami. Zawsze tętnił on życiem, szczególnie w święta. Dzieci biegały po korytarzach, wnuki ozdabiały choinkę, a zapach cynamonu unosił się w powietrzu. Ale teraz było inaczej, zbyt inaczej, zbyt cicho. Tego ranka Helen obudziła się wcześniej niż zwykle, jakby jakaś siła wyrwała ją ze snu. Przez chwilę miała wrażenie, że usłyszała kroki na schodach. Szybko jednak zrozumiała, że to tylko skrzypiące deski starego domu. Jedyny towarzysz świąt, które miały być radosne, a stały się puste. W jej sercu od dawna tkwiła niewypowiedziana rana. 45 lat minęło od dnia, w którym pożegnała swoją młodszą siostrę, Margaret. Tamten dzień był burzliwy, pełen niezrozumienia i żalu. Margaret wyjechała wtedy do Europy, obiecując, że wróci na Boże Narodzenie, ale nigdy nie wróciła. A kontakt z czasem urwał się całkowicie. Helen czuła, jak wspomnienia wlewają się do niej, jak fala zimnego powietrza. Miała nadzieję, że ten dzień będzie choć odrobinę inny, że ktoś zadzwoni, że ktoś zapuka, że ktoś powie: mamo, jesteśmy już. Ale jej telefon milczał uparcie, jakby również poddał się samotności. Usiadła przy stole, wpatrując się w talerze, które ustawiła z nadzieją, ale które teraz wyglądały jak scenografia do spektaklu, którego nikt nie obejrzy. Światło z okna padało na krzesło, na którym powinien siedzieć jej syn Michael. Obok niego Sara, jej córka, i miejsce dla najmłodszej wnuczki Lili. Puste, wszystkie puste. Nagle w ciszy rozległ się dźwięk. Krótki, pojedynczy, jakby coś stuknęło o szybę. Helen podskoczyła, serce jej przyspieszyło. Przez chwilę trwała bez ruchu, wpatrzona w okno. Na zewnątrz wiatr poruszał gałęziami, które smagały szkło. Odetchnęła głęboko, czując, że wyobraźnia zaczyna z nią igrać. Samotność bywa okrutnym iluzjonistą. Postanowiła zająć myśli czymś innym. Zaparzyła świeżą kawę, choć nie miała ochoty na ani jeden łyk. Każde jej działanie było bardziej próbą podtrzymania pozorów normalności niż realną potrzebą.
Włączyła radio, ale od razu je wyłączyła, bo świąteczne melodie bolały jeszcze bardziej. Nie tak miało być, pomyślała. Nigdy nie tak. Nagle usłyszała dźwięk telefonu. Krótki, urwany. Powiadomienie. Sięgnęła po urządzenie z nadzieją, która zapłonęła w niej jak iskra, ale gdy odblokowała ekran, zobaczyła coś, czego się nie spodziewała. Nieznany numer międzynarodowy. Przez kilka sekund gapiła się na niego w milczeniu, czując mieszankę niepokoju i ciekawości. Nie odebrała. Bała się, że to kolejna pomyłka, albo gorzej, spam świąteczny. Odłożyła telefon i westchnęła ciężko. Nie wiedziała jeszcze, że ten numer był pierwszym sygnałem, pierwszym delikatnym pukaniem losu do drzwi jej życia. Pierwszym cieniem czegoś, co odmieni jej Boże Narodzenie. Ale na to odkrycie musiała jeszcze poczekać. Helen stała jeszcze chwilę przy kuchennym stole, wpatrzona w telefon, jakby oczekiwała, że pojawi się na nim kolejna wiadomość. Coś, co wyjaśniłoby jej niepokój. Ale ekran pozostał martwy i zimny. Powróciła do zlewu, powoli opierając dłonie o blat. Czuła, że coś w powietrzu jest inne, cięższe, jakby dzień sam w sobie niósł tajemnicę, której nie potrafiła nazwać. Na zewnątrz śnieg padał gęściej, ukrywając świat za białą zasłoną, a Helen poczuła, że ta zasłona oddziela ją nie tylko od zimowej ulicy, lecz także od wszystkiego, co kiedyś znała. Przeszła do salonu i usiadła w fotelu, który niegdyś należał do jej męża. Przez lata unikała tego miejsca, bo każde jego skrzypnięcie przypominało jej o chwilach, które już nigdy nie wrócą. A jednak dzisiaj, w tym pełnym pustki dniu, poczuła potrzebę bliskości czegokolwiek, co wciąż nosiło ślad rodziny. Przytuliła się do oparcia, zamknęła oczy i wzięła głęboki oddech. Wspomnienia wróciły od razu. Święta sprzed lat, pełne śmiechu, rozmów i muzyki. Głosy jej dzieci biegnących do choinki bladym świtem. Ciepło światełek odbijających się w oknach. Wszystko to było teraz jak sen. Po chwili otworzyła oczy, czując lekkie ukłucie bólu w piersi. Nie fizycznego, lecz tego, który rodzi się z poczucia straty. Jak to się stało? Pomyślała. No kiedy świat zmienił się tak bardzo, że nawet święta przestały być świętami. Jej spojrzenie padło na stół w salonie, na którym leżała koperta z kartką od Lili, jej wnuczki. Mała narysowała anioła trzymającego za rękę starszą kobietę. Pod spodem widniał napis: Babciu, nigdy nie będziesz sama. A jednak tego dnia Helen czuła się bardziej samotna niż kiedykolwiek. Nagle dobiegł ją kolejny dźwięk, tym razem dłuższy, bardziej wyraźny. To nie był wiatr, nie gałąź, to było coś przy drzwiach. Helen zesztywniała, serce zaczęło bić szybciej, jakby chciało wyrwać się z jej piersi.
Siedziała nieruchomo, starając się nasłuchiwać. Świat zamarł wraz z nią. Cisza. Po długiej chwili wreszcie odważyła się wstać, choć jej nogi wydawały się ciężkie, jak z ołowiu. Podeszła powoli do przedsionka i spojrzała przez wąski pejzażowy wizjer. Nic, tylko śnieg unoszący się w powietrzu. Może jej się wydawało, może to było złudzenie, tak jak wiele innych tego dnia. Odsunęła się od drzwi, czując, jak jej ciało drży. Z zimna, ze strachu czy z emocji, sama nie wiedziała. Wróciła do salonu, ale gdy przechodziła koło okna, coś przyciągnęło jej uwagę. Ślady. W śniegu przed jej domem wyraźnie widniały świeże ślady stóp prowadzące od ulicy aż pod same schody. Ktoś tu był. Niedawno. Bardzo niedawno. Helen poczuła, jak zimny dreszcz przechodzi jej po plecach, ale jednocześnie coś w jej sercu poruszyło się delikatnie. Dziwna, nieproszona nadzieja. Stała chwilę w oknie, wpatrzona w te ślady, jakby próbowała odczytać z nich znaczenie. Mogły należeć do listonosza, do sąsiada, do kogokolwiek, a może, choć nie chciała nawet dopuszczać tej myśli, do kogoś, kogo los przysłał do niej właśnie dziś. Zanim zdążyła to przemyśleć, jej telefon znów zawibrował. Helen podskoczyła jak oparzona, a potem powoli i ostrożnie podeszła do stołu, na którym zostawiła urządzenie. Serce biło jej tak głośno, że miała wrażenie, iż słyszy je cały dom. Spojrzała na ekran i zamrugała kilka razy, nie dowierzając. Znowu ten sam numer, ten sam międzynarodowy prefiks, ten sam niepokój i to samo dziwne, niezrozumiałe wrażenie, że za tym numerem kryje się coś ważnego. Tym razem nie odłożyła od razu telefonu. Trzymała go w dłoniach, jakby ważyła decyzję. Oczy zaszkliły jej się, gdy poczuła, jak samotność tego dnia miesza się z czymś jeszcze, z przeczuciem, delikatnym, kruchym, ale uporczywym. Czy powinna odebrać? Nie wiedziała, że w tym właśnie momencie jej życie zaczynało skręcać w stronę przeznaczenia, które czekało cierpliwie od 45 lat, ale jeszcze nie była gotowa, by to zrozumieć. Helen wciąż trzymała telefon w dłoniach, jakby bała się, że jeśli go odłoży, coś ważnego umknie jej na zawsze. Ekran świecił cicho w półmroku salonu, a świąteczne światła na choince odbijały się w jego powierzchni niczym maleńkie gwiazdy. Numer nadal migał, a jej serce biło coraz szybciej. Przez moment miała wrażenie, że cały dom wstrzymał oddech wraz z nią, czekając na jej decyzję.
Ostatecznie pozwoliła, by połączenie wygasło. Nie była gotowa. Nie jeszcze. Telefon ucichł, ale w jej wnętrzu coś zostało obudzone. Coś, czego nie potrafiła odrzucić. Usiadła ponownie w fotelu, zaciskając palce na podłokietnikach, jakby próbowała zakotwiczyć się w rzeczywistości. Spojrzała w stronę okna, gdzie wciąż widniały ślady w śniegu. Wydawało jej się, że świeży puch nieco bardziej je przysypał, co oznaczało, że musiały zostać zrobione zaledwie chwilę wcześniej. Jej oddech przyspieszył. Kto mógł tu być o tej porze? W Boże Narodzenie? I dlaczego nie zadzwonił do drzwi? Helen powoli wstała i podeszła do półki, na której stały stare fotografie. Jedna z nich, ta najbardziej zużyta i najczęściej trzymana w dłoniach, przedstawiała ją i Margaret sprzed wielu, wielu lat. Helen wzięła zdjęcie i pogładziła palcem po uśmiechu swojej siostry. Jej oczy zaszkliły się. „Gdzie jesteś teraz, Margaret?” szepnęła, choć nie oczekiwała odpowiedzi. To zdjęcie było jedynym, co jej zostało po tamtych czasach. Resztę pochłonęły lata milczenia. Odłożyła fotografię i rozejrzała się po salonie, próbując odzyskać spokój. Ale spokój nie wrócił. Miała wrażenie, że w domu jest coś jeszcze. Nie osoba, lecz energia. Delikatna, niepokojąca, ale i znajoma, jak cień dawnego uczucia. Zrobiła krok w stronę kuchni, potem kolejny, aż w końcu zatrzymała się przy drzwiach wejściowych. Położyła rękę na klamce, wahając się, zanim w końcu delikatnie ją nacisnęła. Drzwi otworzyły się powoli, skrzypiąc cicho. Chłodne powietrze uderzyło ją w twarz, a białe płatki śniegu wpadły do środka. Helen przytrzymała się framugi, patrząc na pustą przed sobą przestrzeń. Ulica była cicha, prawie martwa, tylko światła domów sąsiadów migotały w oddali. A jednak coś w tej ciszy wydawało się nienaturalne, zbyt gęste, zbyt ciężkie, jakby niosło echo czegoś, co dopiero miało nadejść. Zamknęła drzwi i oparła się o nie plecami, próbując złapać równowagę. Wszystko w niej było napięte. Każdy mięsień, każdy oddech. Wróciła do kuchni, nalała sobie niewielką ilość kawy, choć nie miała ochoty jej pić. Trzymała kubek w dłoniach, pozwalając ciepłu rozgrzać jej palce. Zastanawiała się, czy powinna zadzwonić do któregoś z dzieci. Zapytać, czy wszystko u nich dobrze. Przekonać się, że świat poza jej domem naprawdę istnieje, ale nie chciała wyjść na słabą. Przez całe życie starała się być silna, dla dzieci, dla męża, dla siebie. Teraz ta siła jej ciążyła, jakby stała się ciężarem, którego nie potrafiła już dźwigać. Oparła się o blat, zaciskając powieki. Dlaczego ten dzień musi być taki trudny?
Pomyślała. Właśnie wtedy telefon znów zawibrował, tym razem tylko raz, jak dyskretne pukanie kogoś, kto nie chce przestraszyć domownika. Helen otworzyła oczy i spojrzała na ekran. Tym razem to była wiadomość tekstowa. Krótka, zwięzła, wysłana z tego samego międzynarodowego numeru. Drżącymi palcami przesunęła powiadomienie i przeczytała: Helen, czy to naprawdę ty? Jej oddech się zatrzymał. Serce uderzyło w klatkę piersiową tak mocno, że miała wrażenie, iż zaraz upadnie. Zamarła w bezruchu, patrząc na słowa, które wydawały się nierealne. Kto znał jej imię? Kto pisał w ten sposób? Kto wiedział, że to Boże Narodzenie spędza samotnie? Oparła dłoń o stół, próbując utrzymać równowagę. Chciała odpowiedzieć, ale jej palce nie chciały współpracować. Emocje, strach, nadzieja i dezorientacja splątały się w jedno, pozostawiając ją bezradną. Tylko jedna osoba pisała kiedyś do niej w ten sposób. Tylko jedna osoba używała takiego tonu. Tylko jedna osoba potrafiła wywołać w niej jednocześnie ból i tęsknotę, ale to było niemożliwe, niemożliwe, prawda? Helen stała nieruchomo nad stołem, wpatrzona w wiadomość, która zdawała się pulsować na ekranie niczym żywe serce. Helen, czy to naprawdę ty? Te słowa odbiły się w jej głowie jak echo, które nie chciało ucichnąć. Drżała tak bardzo, że bała się upuścić telefon. Przez chwilę nie mogła oddychać, jakby ktoś nagle zabrał jej całe powietrze z płuc. Jej myśli biegły w wielu kierunkach naraz. Strach, nadzieja, zdumienie, wszystko mieszało się w jeden wielki wir. Zanim zdążyła pomyśleć, jej palec niepewnie przesunął się wzdłuż ekranu, przygotowując odpowiedź. Zatrzymała się, bojąc się, że jeden wpisany znak może zmienić całe jej życie. Ale cisza w domu była tak ciężka, a pytanie tak bezpośrednie, że w końcu napisała krótkie „tak, kto pisze?”. Jej ręce drżały, gdy wysyłała wiadomość. Ekran zgasł, a Helen poczuła, jak serce wali jej w piersi z siłą, której dawno nie doświadczała. Nie minęły nawet 2 minuty, gdy pojawiła się kolejna wiadomość, tym razem dłuższa. Ostrożnym ruchem odblokowała telefon i przeczytała ją kilka razy, nim dotarło do niej znaczenie słów. Helen, to ja, Margaret. Świat na moment przestał istnieć. Helen zacisnęła palce na telefonie, jakby bała się, że urządzenie zaraz wyślizgnie się z dłoni. Zrobiło jej się słabo. Musiała oprzeć się o krzesło, żeby nie upaść. W jej głowie rozbrzmiało jedno imię. Imię, którego nie wypowiadała na głos od dziesięcioleci, choć każdego dnia nosiła je w sercu. Jej siostra, jej Margaret, ta sama, która zniknęła z jej życia 45 lat temu.
Ta sama, której szukała, o której marzyła, za którą płakała w nocy, nie przyznając się do tego nikomu. Ale to nie mogła być prawda. Przecież Margaret... Helen poczuła, że jej także brakuje tchu. Zanim zdążyła odpowiedzieć, telefon ponownie zawibrował. Kolejna wiadomość. Nie wiem, czy mnie pamiętasz. Nie wiem, czy powinnam pisać, ale nie mogłam przestać myśleć o tobie dzisiaj. W oczach Helen pojawiły się łzy, które spływały po jej policzkach, choć nawet tego nie poczuła. Drżała cała, a nogi miała jak z waty. Jej serce biło tak mocno, że ból rozszerzał się po klatce piersiowej. Wspomnienia wróciły jak lawina. Ich wspólne śmiechy, sekrety szeptane w nocy, obietnice składane pod choinką, a potem ta jedna straszna kłótnia, która rozdarła ich życie na dwie części. Czuła, jak wszystko to, co tłumiła przez lata, wraca z całą siłą. Helen przesunęła kciukiem po ekranie, wycierając łzy. Napisała jedynie: Jak mnie znalazłaś? Miała wrażenie, że każde słowo waży tonę. Odpowiedź pojawiła się szybko, jakby po drugiej stronie ktoś czekał na to pytanie z zapartym tchem. Nie ja. Ktoś mi pomógł i przyjechałam. Helen przestała oddychać. Przyjechałam. To słowo wywołało w niej falę paniki i nadziei tak gwałtowną, że musiała usiąść. Ręce jej drżały. Czy to możliwe? Czy Margaret mogła być tutaj, w Amherst, dzisiaj, w Boże Narodzenie? Wstała gwałtownie, podchodząc do okna, jakby miała zobaczyć siostrę stojącą na ulicy. Ale było pusto, tylko śnieżyca, która tańczyła na wietrze, i ślady. Te same ślady, które widziała wcześniej. Serce Helen zabiło tak mocno, że miała wrażenie, iż świat wokół niej zamieszał się w białej mgle. Napisała: gdzie jesteś? Czekała chwilę, która wydawała się wiecznością, a potem telefon znów zawibrował. Krótko, zdecydowanie, bliżej niż myślisz. Helen poczuła, że kolana jej miękną. Złapała się parapetu, żeby nie upaść. Jej oddech przyspieszył. Całe jej ciało drżało. Czy to możliwe, że po tylu latach Margaret naprawdę była tutaj? Czy los naprawdę wrócił właśnie dzisiaj? Nagle rozległ się dźwięk. Cichy, krótki, zdecydowany. Ktoś zapukał do drzwi. Helen znieruchomiała, jakby czas nagle zatrzymał się w miejscu. To jedno. Ciche pukanie odbiło się echem w całym domu. Nie agresywne, nie natarczywe, lecz takie, które niesie ze sobą pewność. Jakby ktoś wiedział, że za drzwiami stoi osoba, która musi je otworzyć. Serce Helen zaczęło bić szybciej, a jej dłonie zrobiły się zimne jak lód. Stała przez chwilę w ciszy, próbując zdecydować, czy to sen, czy rzeczywistość. Ale śnieg padający za oknem, migające światełka choinki i ciepło kubka, który wciąż trzymała w dłoni, Podpowiadały jej, że wszystko dzieje się naprawdę. Zrobiła jeden krok w stronę drzwi, potem drugi. Jej oddech był płytki, niemal urywany. Wspierała się na ścianie, jakby bała się, że jej nogi odmówią jej posłuszeństwa. Nigdy w życiu nie wydawała się sobie tak mała i tak krucha, a jednocześnie żadna chwila nie była tak ważna jak ta. Z każdą sekundą czuła, jak serce wali jej z taką siłą, że mogłoby wypełnić cały dom. Zatrzymała się tuż przed drzwiami, dotykając dłonią chłodnej klamki. Jej palce drżały. Miała wrażenie, że za tą drewnianą barierą kryje się zarówno jej największy strach, jak i największa nadzieja. Mogła odwrócić się i odejść. Mogła nie otwierać. Ale coś w niej, coś, co spało przez dziesięciolecia, obudziło się i teraz prowadziło ją naprzód. Nim zdążyła podjąć decyzję, pukanie powtórzyło się. Tym razem jeszcze delikatniejsze, jakby osoba po drugiej stronie bała się ją przestraszyć. Helen zacisnęła powieki, biorąc głęboki wdech, a potem powoli, niemal ostrożnie nacisnęła klamkę. Drzwi otworzyły się z cichym skrzypnięciem. Chłodne powietrze wdarło się do środka, niosąc ze sobą zapach śniegu, zimy i czegoś jeszcze, czegoś znajomego, czegoś, co uderzyło ją prosto w serce. Helen uniosła wzrok. Przez chwilę widziała jedynie białą ścianę padającego śniegu, a potem sylwetkę. Delikatną, drobną, otuloną płaszczem w kolorze orzechowym. Ktoś stał w półmroku z twarzą oświetloną tylko światłem z wnętrza domu. I wtedy Helen zobaczyła coś, co sprawiło, że jej kolana ugięły się z wrażenia. Oczy. Te same oczy, które pamiętała z młodości. Oczy pełne ciepła, choć dziś otoczone drobnymi zmarszczkami, które niosły ze sobą historię minionych lat. Helen otworzyła usta, ale żadne słowo nie chciało z nich wyjść. Jej serce biło jak oszalałe. Kobieta stojąca przed nią również nie mówiła. Stała bez ruchu, jakby czekała, aż Helen zrobi pierwszy krok. W końcu padło jedno słowo, ciche, drżące, ale prawdziwe. Margaret. Sylwetka drgnęła. Kobieta podeszła o pół kroku bliżej. Jej oczy zaszkliły się od łez, które natychmiast zaczęły spływać po policzkach. Na jej ustach pojawił się uśmiech, nieśmiały, drżący, pełen ulgi i bólu jednocześnie. Helen, moja kochana Helen. Te dwa zdania wystarczyły, by całe 45 lat, które dzieliły siostry, w jednej chwili zwęziły się do przestrzeni między nimi. Helen poczuła, jak cały świat wiruje, a jej dusza pęka i jednocześnie składa się na nowo. Zrobiła krok do przodu, niepewny, drżący, ale nieodwracalny. Margaret wyciągnęła rękę, powoli, ostrożnie, Jakby dotyk Helen mógł zniknąć, jeśli zrobi to zbyt szybko. Helen patrzyła na tę wyciągniętą dłoń, jakby widziała coś świętego, coś, czego nigdy nie sądziła, że jeszcze doświadczy. A potem ich dłonie się spotkały, miękkie, ciepłe, pełne życia. Helen zalała fala emocji tak potężna, że przymknęła oczy. Poczuła, jak jej ciało drży, z ulgi, z bólu, z radości, z żalu, z wszystkiego naraz. Margaret ścisnęła jej dłoń mocniej. I wtedy Helen zrozumiała jedno. To nie był sen, to był cud, ale zanim zdążyła cokolwiek powiedzieć, za Margaret pojawiły się kolejne sylwetki, większe, jaśniejsze, śmiejące się, a Helen otworzyła oczy szerzej niż kiedykolwiek. Jej świat właśnie miał przewrócić się do góry nogami, po raz drugi tego samego dnia. Helen stała w progu, wciąż trzymając dłoń Margaret, jakby bała się, że jeśli ją puści, wszystko zniknie jak sen, który rozpada się po przebudzeniu. Ale to, co zobaczyła za swoją siostrą, sprawiło, że jej serce zatrzymało się na ułamek sekundy. W półmroku, otuleni śniegiem i światłem lamp ulicznych, stali jej syn Michael, jej córka Sara i trójka wnuków. Wszyscy uśmiechnięci, wszyscy patrzący na nią z czułością, wszyscy tutaj, w Boże Narodzenie, w jej domu, w jej życiu. Lili, najmłodsza z wnuczek, jako pierwsza oderwała się od reszty i pobiegła w stronę Helen, jej stopki zapadały się w śniegu. Dziewczynka rzuciła się jej na szyję, a Helen, choć jej ciało drżało, objęła ją najmocniej jak potrafiła. Poczuła w ramionach ciepło, które tak długo było tylko wspomnieniem. Łzy spływały po jej policzkach, a Lili szeptała jej do ucha: „Babciu, nie mogłyśmy pozwolić, żebyś była dziś sama”. Następnie podeszli do niej Michael i Sara. Oboje mieli wzruszone twarze, jakby w tym krótkim momencie zrozumieli wszystko, czego przez lata nie wypowiadali na głos. Michael delikatnie położył dłoń na jej ramieniu, mówiąc: „Przepraszam, mamo, powinniśmy byli być tutaj wcześniej”. Helen pokręciła głową, niezdolna wymówić ani jednego słowa. Nie było potrzeby. Jej spojrzenie mówiło wszystko. Margaret, stojąc kilka kroków dalej, obserwowała tę scenę z drżącymi ustami. Trzymała dłoń przy sercu, jakby bała się, że rozpadnie się ono pod ciężarem emocji. Gdy Helen w końcu spojrzała na nią, ich oczy spotkały się i w tym spojrzeniu było 45 lat rozłąki, tysiące niewypowiedzianych słów, setki listów, które nigdy nie zostały wysłane oraz dziesiątki pytań, które nigdy nie znalazły odpowiedzi.
Helen puściła dłoń Lily i powoli podeszła do siostry. Margaret zrobiła to samo. Ich kroki były ostrożne, jakby bały się, że między nimi unosi się cienka warstwa lodu, którą można łatwo złamać. Ale kiedy stanęły naprzeciw siebie, tak blisko jak kiedyś, tak blisko jak nie były od dekad, świat wokół nich jakby przestał istnieć. Helen uniosła rękę i delikatnie dotknęła policzka Margaret. Jej palce natrafiły na ciepło, na miękkość skóry, na wilgoć łez. Margaret zamknęła oczy, pozwalając, by to dotknięcie przełamało ostatnie bariery. Przepraszam, wyszeptała Margaret, za wszystko, za lata, za milczenie, za to, że nie wróciłam. Helen pokręciła głową, a łzy spłynęły jej po brodzie. Nie, Margaret, to ja też zawiniłam. Powinnam była cię szukać, powinnam była walczyć. Słowa, których nie mówiły od 45 lat, wypełniły między nimi przestrzeń jak balsam. A potem, w chwili, która zdawała się zawierać całe ich życie, objęły się. Mocno, z całego serca, bez strachu, bez resztek dumy, bez żalu. Świat na zewnątrz mógł istnieć, ale w tym momencie one były wszystkim, co miało znaczenie. Po kilku minutach wszyscy weszli do środka. Dom, który jeszcze rano był pusty i cichy, teraz wypełnił się śmiechem, ciepłem, rozmowami i zapachem świeżo zaparzonej kawy. Światła choinki odbijały się w oczach wnuków, a Margaret ostrożnie zdjęła płaszcz, rozejrzała się po wnętrzu i uśmiechnęła szerzej, niż Helen widziała to kiedykolwiek. W salonie zasiedli wszyscy razem. Michael przyniósł prezenty z samochodu, Sara zaczęła podgrzewać potrawy, które Helen wcześniej przygotowała, a Lily usiadła obok Margaret, pokazując jej stare albumy rodzinne, które znalazła na półce. Margaret patrzyła na zdjęcia ze łzami w oczach, dotykając ich jak czegoś świętego. Helen stała przez chwilę w kuchni, opierając się o framugę drzwi. Patrzyła na swoją rodzinę, na siostrę, którą los zwrócił jej po latach, na dzieci, które wróciły, na wnuki, które biegały wokół choinki i czuła, jak jej serce wypełnia się spokojem, którego nie czuła od dawna. Wtedy pojęła coś, co wielu potrzebuje całego życia, by zrozumieć, czas może zabrać wiele, ale nigdy nie jest zbyt późno, by odzyskać to, co naprawdę ważne. Uśmiechnęła się, wytarła policzki i wróciła do salonu, gdzie wszyscy już na nią czekali. Zajęła swoje miejsce przy stole, a Margaret usiadła obok niej, tak jak kiedyś, wiele lat temu. Ich dłonie spotkały się pod stołem, ściskając się lekko, cicho, delikatnie. Były tu, razem, w końcu. A kiedy Helen zamknęła na chwilę oczy, poczuła coś, co można poczuć tylko raz w życiu. Prawdziwy cud Bożego Narodzenia.
Dziękujemy, że byliście z nami do końca tej poruszającej opowieści. Jeśli ta historia dotknęła waszego serca, zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych niezwykłych historii. Wasze wsparcie daje nam siłę, by tworzyć dalej.